Siemano, witajcie, z tej strony Dragoo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie po tytule i po miniaturce tego odcinka, zrobię tier listę po prostu postaci z wszystkich części Awatara. Więc jeżeli wam się taki format nagrywania podoba, no to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie ten dla kanału, lecimy po tysiąc pięćset subskrypcji. No a my lecimy z tym odcineczkiem. I tutaj w tej tier, tier, tier liście są y, postacie, postaci z wszystkich trzech części Awatara. Jeżeli nie, y, jeżeli mm, nie oglądaliście trzeciej części Awatara, spokojnie, to będą tylko, tylko osoby. Także no co, lecimy. Y, tutaj jest Onun. Onun, no ja szczerze jakby dałbym go tutaj na słabi, ale że jakby walczył z Jake'em Sullym, no to damy go na neutrala, no bo ja po prostu tego jego jakby, no jakby to powiedzieć, mm, charakteru nie lubiałem. No i co, no, pułkownik Miles Quaritch. Tutaj chodzi o lubienie i o też dobroć tych postaci. No i nie dam Quaritcha na mega słabi, bo jednak jest zły, ale osobiście lubię, jak Steven Lang go gra i lubię osobiście jego osobę, także dam go na słabi. Dyrektor, to ten biolog, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale to był ten biolog. Osobiście on nie miał dużo do zagrania w tym awatarze, ale mi szczerze jakby mega się podobała ta osoba, także dam go na fajni, bo naprawdę jego jakby gra i jego rola w trzecim filmie mi się naprawdę bardzo podobała, także damy go na fajni. Ikran. Ikrana, no to szczerze dałbym go, jeśli chodzi o dobroć, dałbym go tu, jeżeli o fajność, da, dałbym go też tutaj. Naprawdę Ikran, ja kocham Ikrana, to było naprawdę tak fajne, że no naprawdę Ikran ładny, fajny i dobry, także naprawdę wszystko, co tak naprawdę potrzeba. No tutaj jest ta babka, nie pamiętam, jak ona się nazywała, ona wcześniej była y, normalnym też człowiekiem, jak właśnie y, pułkownik Miles Quaritch. <clears throat> No i szczerze jakby jej, jej było mało w tym filmie, w dwójce go w, jej w ogóle nie było, no bo ona, w trójce jej w ogóle nie było, no bo ona w drugiej części y, umarła przez strzałę Neytiri. No więc no nie lubiłem jej, ale też jej było bardzo mało, także no mega słaby i no bo jakby no nie było jej w ogóle w tym filmie.
Pułkownik Miles Quaritch, ale jako mm, człowiek. Jako człowiek myślę, że mogę tutaj jedną rzecz podmiankę zrobić. Jako awatara Miles Quaritcha dam na neutrala, a, y, na, y, a jako człowieka dam go na słabi. Nie wiem, jakoś tak no też więcej jest y, y, Quaritcha jako y, awatara, no bo są dwie części jako awatara, jedna część jako y, człowieka. Także też więcej nam pokazuje jako awatara go. Także no. Ojciec Neytiri to nie pamiętam, jak on się nazywał, ale no czekajcie, coś się zlagowało, nie mogę nic zrobić. Halo? Co jest? Dziwne. Czekajcie, zaraz wracam. Ogólnie widzowie, miałem laga i yy, yy, no i nie wiem, coś się porobiło i no po prostu nie wiem, miałem jakiegoś laga na y, tier liście, no i no nie wiem, no, no ale wracam. Y, ojciec Neytiri. Go też nie było dużo w tym filmie, bo on tak naprawdę w pierwszej części zmarł około w połowie filmu, także go naprawdę było mało, więc dam na słaby. Lecz jakby, go, jakby był przez całą część, jakby na przykład umarł y, w bitwie, no to wtedy y, bym go dał na neutralnego albo na fajnego, ale że go było bardzo mało w tym filmie, no to niestety muszę go dać na słabi. Eee, gener, genera, generał um, Abdo, co, ab, coś na A, generał, no ale pani generał, yy, ogólnie nie podoba mi się charakter i też nie podoba mi się w ogóle jakby, no nie podoba mi się ta postać, także dam na mega słabi, no bo po prostu nie, nie podoba mi się ta postać, yy, no i co? To zwierzątko, nawet nie wiem, jak to zwierzątko się nazywa. Dam to neutral, na neutralnego, bo w ogóle nie kojarzę tego zwierzęta, zwierzątka z żadnej części. Może było na pokazówce w, na drugiej, w drugiej części, ale nie pamiętam, dlatego dam na neutrala, bo jednak jest to zwierzątko, jest to dobre, także no... A było też tego bardzo mało, także nie dam tego na mega słabi, bo na złych i których mi się nie podobało, to po prostu dawałem na mega słabi. Grace jako jeszcze człowiek. Jako człowiek jednak dam na słabi, a jako awatar Grace dam na fajni. Bo jako człowiek Grace mi jakby nie podobało mi się, jak ta osoba jakby funkcjonuje i taki jakby charakter wewnętrzny mi się nie podobał jako człowieka, a jako, y, a jako właśnie awatara Grace była bardziej taka, y, taka czuła, taka więcej uczuć miała, taka bardziej właśnie czuła była, więcej, więcej pomagała, no jednak Przy awatarach ona uczyła awatary angielskiego, tak? Także to też kolejna sprawa. Ech, tu nawet nie ma co mówić, jakby... Co tu mówić? Jake Sully, główny bohater wszystkich trzech części. O, no chociaż, uwaga, spoiler, jeżeli chce, jeżeli nie chcecie usłyszeć spoilera, to przewincie około dziesięć piętnaście sekund później. Ogólnie wydaje mi się, że w trzeciej części głównym bohaterem bardziej jest Pająk, że jakby bar- najbardziej się wszystko między nim y, toczy. Już y, ci, co nie oglądali, to przewinęli, także y, nie słyszeliście. No, bardzo lubię Jake'a Sully'ego, jakby też gra, charakter, że on tak się troszczy o rodzinę, że ucieka specjalnie, żeby rodzinę, no naprawdę, to naprawdę zasługuje Jake Sully na super. Kiri. Kiri jest fajna i dałbym na super, ale troszeczkę dziwna, jakby troszeczkę jej jakby odwala przez Eyłę, jakby ona za bardzo jest przy tej Eyłie. Ja wiem, że Eywa to jest tak jak u nas i Pan Jezus, ale Eywa jakby ona nie widzi za bardzo życia mię- y, y, oprócz pająka i oprócz y, tego, że mówienia, że jest dziwna i oprócz Eyły. Więc dam ją na fajni, bo ona właśnie widzi tylko, y, że jest dziwna, widzi pająka i widzi y, Eyłę. Także czegoś brakuje w Kiri. Loak. Jeden z główniejszych bohaterów drugiej i trzeciej części. No naprawdę jakby no Loak, yy, jakby to powiedzieć, Loak ma bardzo mocną postać i Loak jest taki, że on jakby odwala mu na przykład w drugiej części Neteyam zmarł tak naprawdę przez jego głupotę, ale przez potrzebną rzecz, ponieważ zaciągnął swojego brata Neteyama do, mm, do właśnie jakby można powiedzieć, że to była pułapka, tak? No bo to można tak powiedzieć, że to była właśnie pułapka, no bo chciał uratować pająka. Uratował pająka, lecz Neteyam dostał kulką, no i niestety zmarł, także no to jest taki, taki jedna, jeden minus Loaka, to że on właśnie yy, najpierw robi, później myśli. Więc no taki jedyny minus Loaka, no ale i tak Loak na y, super, naprawdę mega mi się podoba Loak. No i, znaczy nie, że mi się podoba, to, to, to nie, tylko że podoba mi się jego postać. Y, to tygrysopodobne coś.
Dam na neutrala, no bo jednak, no, jest to zwierzę też, nie? Które tak naprawdę było tylko w pierwszej części przez krótki czas, także no, nie ma go jakiejś roli ten, ten zwierzogród. No nie wiem, no po prostu mi nie, nie podoba mi się to. Jako człowiek wspólnik mm, Quaritcha, no jednak to, no nie, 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 to nie jest moja, to, to nie są moje typy zupełnie, no i też jako, jako awatar zupełnie tak samo mi się nie podoba jego postać, jego, no, no w ogóle jakby nie, nie pasuje do niego i to, to w zupełności to nie pasuje, także no tutaj jednak na mega słabi. Matka Neytiri, Tsahik, yy, klanu Omot, Omatikaya, yy, jednak widać w tej drugiej, w pierwszej części i kawałku trzeciej części, że ona ma mocny charakter, więc dam ją na fajni, bo jednak jest jej mało w tych filmach, ale ona i tak y, jakby ona i tak y, jest silną babą i ona naprawdę, jakby było jej więcej w tym filmie, to naprawdę by dużo wniosła w te filmy. Także fajnie. Neteyam, nic dodać, nic ująć, naprawdę pięknie zagrana postać, też pięknie wymyślona przez Jamesa Camerona postać, naprawdę on jakby jest tak dobrze zaplanowany, zaplanowaną postacią w całym uniwersum Awatara, że jakby to naprawdę mi... No naprawdę, to jest jakby... No wow, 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 wow. Naprawdę mega, mega mi się podoba ta osoba, także no na... Super, także... Neytiri, tak samo. Co prawda w drugiej części Neytiri było mało. Ona, jedyna rzecz Neytiri to była rozpacz, gniew, rozpacz, gniew, łuk. To były, to były jedyne cechy Neytiri w dwóch pierwszych częściach. Zawiedzenie, rozpacz, gniew i takie właśnie rzeczy. A w trzeciej części Neytiri w końcu ma jakąś rolę i w końcu jej jakby charakter, jej osoba w końcu wpływa na, yy, na przebieg całego, wiecie, całego, całego, wiecie. No także naprawdę Neytiri też bardzo dobrze zagrana przez Zoe Saldana. No i co? Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale no jednak jako osoba słabo, ale jako awatar myślę, że dam go na fajni, bo naprawdę yy, tak samo jak z Grace.
Jako człowiek takie troszeczkę sztuczne osoby, a jako awatary bardziej się otwierają. I ten gościu, nie pamiętam nawet jak się nazywa, Out Payakan. Wszystko wszystkim, ale Payakan naprawdę podoba mi się gra Payakana. No naprawdę, Ronald. Ronald dam na neutrala, bo jednak nie jest tak najlepiej. Rocco, Rotxo się to pisze, ale nie pamiętam, nie, nie wiem jak to się wymawia. Y, on tak samo jak y, y, Onu. Neutral w ogóle jakby. Pająk. Super, naprawdę. Pająk mi się mega podoba. Mm, mega dobrze jest zagrany też. No i co, no po prostu świetnie. Tsireya. Tsireya też, może nie na super, ale na fajnie. Naprawdę fajnie zagrana Tsireya, no i co. Tonowari. Też na fajny, tak samo jak Tsireya. Dobrze zagrany, dobrze wszystko. No ale jednak coś tam brakuje do tego super. Toruk, ten zwierz, Toruk. Fajnie, lecz jest go mało w tych filmach. Więc Toruk dajmy na fajnie. Eee, Sutej, Sutej. No też fajny, lecz mogłoby być go trochę więcej. No jednak on w pierwszej części umiera. Tuk. Dziecko. No fajnie, fajnie, fajnie. No i ta y, operatorka y, całej tej operacji, no całego tego helikoptera. Mało jej było, więc dam ją na neutrala, bo jednak nie, w tej jednej części nie zdążyłem jej poznać tak. I Toroa to nie wiem co to jest, także to jest moja tier lista osób z Awatara, z wszystkich trzech części. Nie było Varang, nie wiem czemu, więc chyba to nie było z trzecią częścią, także no Varang nie było. Nie było nikogo z ludu yy, Manguanów. No ale co, mam nadzieję, że się podobało. Zostawicie łapeczki do góry, subskrybujcie ten dole kanał, lecimy po tysiąc pięćset subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku już jutro o osiemnastej trzydzieści. Nara!